Dzień dobry, witam Państwa z Inowrocławia, miasta znajdującego się w województwie kujawsko-pomorskim. Mam do tego miasta ogromny sentyment. Tutaj spędziłem wiele wspaniałych chwil w dzieciństwie. Tutaj się też urodziłem. Można powiedzieć, że to jest mój taki drugi lub trzeci dom. Także fajnie, cieszę się, że tu jestem. Byłem sobie przed chwilą na rynku i teraz kieruję się do uzdrowiskowej części miasta, czyli do Solanek. Pokażę Wam, jakim pięknym miejscem są Solanki w Inowrocławiu. Jest i on, symbol Inowrocławia, czyli potężny wielki paw. A to jest wejście do Solanek, czyli do uzdrowiskowego parku. Restauracja zdrojowa, czynna od 12, a jest dopiero 10:40. Jak się wyrobię, to może tutaj przyjdę jeszcze dzisiaj.
Pomnik generała Władysława Sikorskiego, który zginął w katastrofie lotniczej na Gibraltarze. Idę teraz prosto tą alejką na mostek, który prowadzi przez staw na drugą stronę, aż do tężni. Restauracja nad stawkiem, miejsce, gdzie pracowała moja babcia. Jak widzicie, tężnie są ogromne. Nie wiem czasem, czy nie są to największe tężnie w Polsce. Chwila przerwy na inhalację dróg oddechowych przy tężniach. Jestem teraz z drugiej strony i tam na górę sobie można wejść. Jest to taras widokowy, którym można się przejść wzdłuż całych tężni za jedyne 2,50 zł. Także polecam. Pijalnia wód i palmiarnia Inowrocławianka, a tam ogrody zapachów. Jak widzicie, jest tutaj mnóstwo takich alejek do spacerowania, mnóstwo kwiatów, mnóstwo różnorakiej roślinności. Spaceruje się tutaj bardzo przyjemnie. Do Inowrocławia przyjeżdża mnóstwo starszych ludzi na różne kuracje, zabiegi. Także jeżeli ktoś ma problemy zdrowotne, jest to idealne miejsce, aby to zdrowie poprawić. I tak to wygląda. W tych alejkach można naprawdę się zagubić, bo jest ich tutaj całe mnóstwo. Co my tutaj jeszcze mamy? Tężnia uzdrowiskowa, to już widzieliście. Obok jest park linowy, jakiś tam plac zabaw dla dzieci. Na lewo sanatorium Modrzew. To akurat tego nie widać. Muszla koncertowa. Zegar słoneczny Paw. Tutaj znajduje się stacja meteorologiczna.
A przede mną kolejny stawek z taką większą fontanną. Tutaj jest ławeczka zwana Krukówką i obok jest ten staw, na środku fontanna. Kiedyś pamiętam, że nie było tych barierek tutaj. Można było wlecieć do wody. Tak to wygląda. Piękne miejsce.